Szanowni Państwo, teraz pozdrawiamy Rawicz. Reprezentantka tej miejscowości to Kornelia. Cześć Kornelia, jaki kierunek wybrałaś?
Architektura.
To jeszcze pytanie dlaczego?
Wcześniej uczęszczałam do technikum na kierunek budownictwo i jakoś tak od podstawówki interesowało mnie, jak wszystko jest złożone, że wszystko człowiek sam tak naprawdę zbudował własnymi rękoma. Teraz też przy pomocy różnych maszyn, ale jakoś mnie to ciekawiło.
A czy bardziej lubisz budynki takie z duszą, typu kamienice, które na przykład pochodzą z roku 1900, czy takie nowe budownictwo, które no raczej jest takie szybkie, byle jakie, może to jakoś wygląda, ale cieniutkie ściany?
Wydaje mi się, że bardziej to starsze, bo jednak wtedy człowiek robił to sam wszystko. Teraz te maszyny pomagają tym, co też jest dobre z drugiej strony, ale jednak jak się idzie czy to rynkiem we Wrocławiu lub w innym rynku jakaś starówka, to widać, że te niektóre budynki mają w sobie taką historię, że jakoś są tak zbudowane, że coś tak przemawiają.
Mhm. Czyli rozumiem, że jak już skończysz dany kierunek, to będziemy mogli gdzieś w przestrzeni miejskiej podziwiać może twoje dzieła.
No, mam taką nadzieję.
Będziesz mieszkać w Nysie, czy będziesz dojeżdżać?
Aktualnie będę mieszkała, a co będzie dalej, to zobaczymy.
Droga Kornelio, życzymy Ci mnóstwo radosnych chwil w Nysie, który jest nazywany Śląskim Rzymem. To na pewno też jako studentka się dowiesz. I teraz chciałbym, żebyś jeszcze powiedziała, czego życzysz sobie i rówieśnikom.
No to wszystkim życzę wytrwałości, żeby się nie poddawali. Może być na początku ciężko, ale jakoś damy wszyscy radę ze spokojną głową.
Pięknie dziękuję za uwagę przede wszystkim Wam i do zobaczenia na kolejnym dniu wdrożeniowym, tym razem ze studentami zagranicznymi.